Turnieje Ligi Mistrzów, Ekstraklasy, Premier League i inne. Typuj i wygrywaj nagrody na bet.pl. Link w opisie. Siemanko z tej strony Nexem, Witam się z wami serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku z FIFA 17 Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj moi drodzy zagramy po raz kolejny food Drafta, ale teraz spróbujemy złożyć skład no inny niż poprzednio. Moi drodzy, oczywiście nie przedłużamy Tylko rozpoczynamy I w zależności od zawodnika W pierwszym e, przy wyborze kapitana Zadecyduję jaką, e, jaką skład, z jakiej ligi Będziemy dzisiaj robić Wiem jedno, że nie chcę zrobić ligi By była pod żadnym pozorem Nie chcę już robić tej ligi Chcę spróbować zrobić skład z ligi angielskiej Z innej ligi, najzwyczajniej w świecie Z Bundesligi, zobaczymy Dobra, czas na formację, koniec gadania ehm, Spróbujemy sobie w sumie 4 1 4, to jest podobna formacja do 4-5-1, nawet bardzo podobna. Ale dobra, spróbujmy sobie 4, chociaż tu będzie bez skrzydeł. Dobra, to nie. Polećmy 4-5-1. Zobaczmy. Teraz trzeba testować wszystkie formacje, zobaczyć jak się wszystko gra tymi kartami. I moi drodzy, pierwsza to zobaczymy sobie w takim razie, czy da się zrobić draft z Bundesligi. Pier Emrik Obama Young, zapraszam do składu. Więc moi drodzy, teraz prosta piłka, wybieramy tylko i wyłącznie zawodników z Bundesligi. O mój Boże, a tutaj oczywiście nie ma zawodnika z Bundesligi, więc jak najbardziej wybieramy sobie De Bruyne'a w informie, ależ przepiękna jest ta karta Matko Boska, Murinio i Dioto. Dlaczego ty go sprzedałeś z Chelsea? Tak samo jak. Lukaku czy Matę. On miał chyba jakiś punkt honoru rozpieprzyć skład, który został zbudowany wtedy tak fantastycznie, z tylu młodych. Renato Sanchez czy Junuzowicz? To jest pytanie. Renato Sanchez, trzy gwiazdki sztuczek, Junuzowicz ma 4 z tego, a nie, nie ma. No to dobra, to weźmiemy sobie Renato Sancheza. Okej, okay, możemy ich zamienić pozycjami. W takim razie wybierzmy kolejnego środkowego pomocnika, a tutaj Pjanić, Fabregas, Markizio, Gundogan. No dobra, nie mamy tutaj po raz kolejny żadnej Bundesligi, ale Gindogan wydaje mi się, Gindogan Bundogan wydaje mi się, że będzie tutaj ok, bo może podłapie jakiekolwiek zgranie od innych Niemców. O, Andre Schürrle. Bardzo ładnie, bardzo ładnie na lewe skrzydła, jak najbardziej zawodnik, który też został sprzedany z Chelsea. Boże, Chelsea miała tyle świetnych grajków, którzy teraz tak młócą w innych klubach, a zostali posprzedawani, że, że to aż głowa mnie boli, jak ja patrzę, jak oni grają. Dobra, tutaj sobie weźmiemy Hoffman czy De Blasiz. Czy jakkolwiek się go tam czyta Hoffman. Dobra, weźmiemy sobie tego. Mm, Deplas, Chociaż nie wiem, czy później w kwestii ewentualnego zgrania nie będzie mi lepiej, żebym brał Niemców. Dobra, wezmę sobie Niemców, tak jak mówiłem wcześniej, w kwestii ewentualnego zgrania będzie mi lepiej właśnie z tym prawym pomocnikiem narodowości niemieckiej, oczywiście. Dobra, czas na środek obrony tutaj, póki co bez żadnego. E, bez żadnego zawodnika z ligi niemieckiej, oczywiście, ale jest za to Mustafi. Mustafi, który ma zgranie z Gindoganem. Bo patrzcie, może się zaraz okaże, że będziemy mieli jakąś hybrydę tutaj, a nie mm, ligę, tutaj sama Liga Santander. Dobra, to weźmiemy sobie w takim razie, kogo my sobie tutaj weźmiemy. Czy ktokolwiek, który będzie miał jakieś zgranie? Wątpię. Nie, chyba nikt. Nie, Hiszpania. Nikt, tutaj nie będzie miał zgrania, to weźmiemy sobie, moi drodzy, w takim razie. Danilo. Dlaczego by nie? Weźmiemy sobie Danilo. Czas na lewą obronę. sąsiada dla Danilo będzie to... Guerreiro. Okej, okay, dobra, już mamy obrońcę oczywiście z Bundesligi, także jak najbardziej go bierzemy. Patrzcie, jak się nam dużo zawodników BVB trafia. W FIFA 16 zauważyłem, że całkiem sporo zawodników szankę się trafiało w drafcie. Eee, Jimenez. No nie, tutaj też nie ma, nie, nie ma, nie ma kogo, kogo wybrać za bardzo. Dobra, weźmiemy sobie w takim razie... Eee, chociaż nie wiem czy teraz nie, nie lepiej by nam było wziąć jakiegoś zawodnika z BPL właśnie Reida, bo on tutaj przecież będzie ewentualnie, dobra to zrobimy tak, weźmiemy sobie Reida i ewentualnie stworzycie nam tutaj taki, taki trochę dziwny środek mieszany z ten, z tą drogą oni mają maksymalne zgranie więc to jest jeszcze jeszcze dziwniejsze bo jak prawego obrońca sobie sypniemy normalnego to będzie już jak najbardziej okej, okay. a tymczasem tutaj brak jakiegokolwiek bramkarza oczywiście z z, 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 z ligi y, niemieckiej to weźmiemy sobie moi drodzy moja, czy Howard, czy Consigli, ktokolwiek tutaj zmienia mi jakokolwiek zgranie, czy nie? Nikt, ani trochę, to weźmiemy sobie moje. Dlaczego by nie? Dobra, moi drodzy, czas przejść do ławki, zobaczymy sobie, czy na ławce rezerwowej znajdziemy jakichś ciekawszych zawodników. Ok, mamy już goalkeepera z, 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 z Bundesligi, weźmiemy sobie Horna, a nie Burkiego. Kolejny zawodnik to jest Toprak Okej, okay, Toprak będzie bardzo dobrym wyborem Także jak najbardziej bierzemy sobie Topraka Kolejny zawodnik to będzie kto? Pominimy sobie I tym razem mamy kogokolwiek Tak jest, mamy Trasza Popatrzcie, mamy już prawego obrońcę z Bundesligi To super, powkładajmy sobie ich do składu Dobra, Horn chodź do składu Oczywiście staramy się tutaj przede wszystkim zrobić pełną jedenastkę z Bundesligi, tak jak powiedziałem. Dobra, moi drodzy, wybaczcie, musiałem sobie wyłączyć powiadomienia, bo ktoś mi tutaj spamował, więc zaczynamy sobie dalej wybieranie zawodników. Remienko, Wilsher, Valero, Borcha Valero, Junuzovic. To wybierzemy sobie oczywiście tutaj Junuzovicia. Następny zawodnik, pominiemy i tutaj mamy kogoś z Bundesligi? Nie mamy. To weźmiemy sobie moi drodzy Juana Mate, który ma tylko 68 tempa. Że co? To jest niemożliwe, że Mata jest taki wolny. Co to jest za idiotyzm? Matko boska, kto mu wybierał taki. Szkoda gadry. O, Falkao. Eee, Gomez. Eee, czy Koman? No na lewym skrzydle mamy Szyrle. No, na... no, już bardziej wolę nie szczerze powiem Komana, no bo tak czy siak na ataku będzie grał Obama Yang, To jest bez dwóch zdań. Więc weźmiemy sobie Komana, żeby ewentualnie go później wpuścić z ławeczki, czy coś, na pewno się przyda. Eee, tutaj za to weźmiemy sobie, moi drodzy, Harego Harry Keina, Dlaczego by nie? Kolejny zawodnik, uuu, tutaj za to słabo. To weźmiemy sobie Toda Keina, który ostatnio swoją drogą był jakieś spekulacje, że może dostanie szansę ze względu na fatalną predyspozycję e, obrony, oczywiście. E, dobra, tu jest za to trochę problem. A nie, nie, pro, nie ma żadnego problemu. Bierzemy oczywiście Ariana Robena, wiem, że tam był Cristiano Ronaldo, ale tutaj pierwszeństwo mają zawodnicy z Bundesligi, Proste i oczywiste. Ale wą obronę już miałem obstawioną, dlatego też nie wziąłem oczywiste... E, Dlatego też nie wziąłem oczywiście. Yy, alaby, przepraszam, Alaby. Dobra, tutaj możemy sobie za to wziąć. Jak nie mamy tutaj nikogo, to teraz możemy sobie wziąć Cristiano Ronaldo. Także Ronaldo zapraszamy teraz do składu. I czy może się nam trafi jakakolwiek legenda? Fajnie by było tego drafta zakończyć z jedną legendą, chociaż. Nie, póki co nic nie mamy tutaj. Chodź, Siekiera, możesz grać Siekiera. I ostatni zawodnik, moi drodzy. Czy znowu się nam trafi legenda jako ostatni zawodnik? Mikel, Felipe Anderson, Kurtić Balot. Oje. to słabo. Tu słabo, moi drodzy, zdecydowanie słabo Felipe Anderson, bardzo kusi. Ale, moi drodzy, ja w takim razie wezmę Balotel który się odradza e, w Nicei. Więc, jak najbardziej, zapraszam Balotelli do składu. To teraz spróbujemy sobie to wszystko poustawiać. Dajmy sobie na prawą pomoc, oczywiście, tutaj e, Robena. I zobaczmy, gdzie mamy jeszcze grajków z Bundesligi. Jest Junuzowicz, oczywiście. Patrzcie, państwo, zaraz się okaże, że będziemy musieli serio grać tak ten. Tu jest koman? Ja zaraz pokombinuję. Hmm, no niby jest ok. Chociaż lepiej to już chyba wyglądało z tym środkiem pola w, złożonym z, z, z grajków z ligi angielskiej. Popatrzcie. Tutaj, jak sobie bym ustawił, no to teraz mamy 100% zgrania i każdy ma tutaj 100% zgrania. No, pomijając Robena, ale Roben tam chyba jakoś przeżyje z tymi siedmioma punktami zgrania. No, patrzcie. I to wygląda lepiej niż wcześniej to wyglądało. To jest cholernie dziwne. No ale dobra, było powiedziane, że to jest draft Bundesligi. No to tutaj jest draft Bundesligi, najwyżej później sobie wprowadzimy tych zawodników. Pierwszeństwo w składzie, oczywiście, mają zawodnicy z Bundesligi, także moi drodzy, wprowadzamy sobie Hoffmana. No i zagramy tak, a nie inaczej. Zobaczymy, może jeszcze będzie się nam trafił tutaj jakiś menedżer, który wspomoże nam tutaj zgranie chłopaków, Fajnie było trafić menedżera Niemca. To by było idealnie. Nie, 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 nie. i też nie. Ale jest za to menedżer z Bundesligi, to jak najbardziej bierzemy menedżera z Bundesligi I już jest 100% zgrania, fantastycznie Zobaczmy sobie podsumowanie naszego trybu draft De Bruyne, Toprak i Ronaldo. Dwóch zawodników, którymi nie gramy w składzie, są naszymi najlepszymi. Ale oczywiście 11 zawodników jest z Bundesligi. Pełna 11 z Bundesligi by mogła zostać złożona, tylko że Koman jest na lewym skrzydle, więc nie będę go pakował na obronę, bo to by był trochę idiotyzm. Ale ocena składu 183 nie jest najgorzej. Teraz czas wrócić tam i jeszcze poustawiać oczywiście, e, ławkę. Dobre moi drodzy, skład się prezentuje następująco: w wyjściowej 11 oczywiście bez zmian. Natomiast na ławkę rezerwową sobie dałem Baloteliego, Komana, Ronaldo, De Bruyne, Guindogana, Danilo i moje. Także ruszamy z draftem. Popatrzcie, jakie genialne stroje mam. Trafiłem je swoją drogą w darmowej parce, ale mega mi się podobają. Są czerwone, co jest dla mnie naprawdę ważne, bo mi się muszą wyróżniać stroje ee, z boiska. No A przeciwnik ma prawie 100, 100 zgrania, ale bez zgrania ma obronę. Konkretniej Barca, Gliego i Terstegena. I to jest dla nas szansa, żeby właśnie wdzierać się przez tego zawodnika w jego pole karne. bo jak sami dobrze wiecie teraz zgranie ma ogrom znaczenia. Znaczy się wcześniej też miało zgranie, jak my mówiliśmy, że istnieje coś takiego jak handicap, to każdy Gdzie handicap? Nic takiego nie ma. A jak się okazało, że jest faktycznie, to... No to nikt nam racji nie przyznał. Powiem wam szczerze, że coraz lepiej mi już idzie się przystosowywanie do grania na padzie xboxowym i bez moich łopatek, więc to jest zdecydowanie spory plus, ponieważ już mniej więcej mogę Ogarniam co się na tym padzie dzieje Bo wcześniej to był dramat po prostu Ale dlaczego Filipe Luis wyprzedza mi Obameyanga O co tu chodzi Filipe Luis mi wyprzedza Obameyanga No i teraz Pierre-Emerick Obameyang Ściga się z Barceloną, który jakiś cudem go dogania Do Dośrodkowanie jest szansa na bramkę Ale Filipe Luis Całkiem dobrze ustawiony ale jest szansa na bramkę Obameyang Dwa razy szansa na bramkę Powtarzam trzeci raz szansa na bramkę ale Bez bramki Uuu, teraz świetne proszenie Filipe Luisa. Co ten Luis się tak udziela w ataku cały czas? Szybciej odobamy Yanga. Wlatuje w nasze skrzydło jakiś człowiek orkiestra. I teraz całe fragmenty gry są strasznie OP. Można z nich bardzo łatwo strzelić bramkę, bo obrońcy nie ogarniają. Ej, no przecież nic nie klikałem! Miałeś kopnąć tylko piłkę, idioto! Mustafino, Zajebista interwencja. No i super, i teraz kompletnie nie mam pojęcia, ja pierdzielę dramat. Rzucam się w prawą stronę klasykiem. TOK! HAHA! <laughs> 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 I dośrodkowanie przeciwnika, i. Horn znowu nas ratuje. I teraz niebezpiecznie dośrodkowanie zrzutu rożnego. O mój boże! Ale oblężenie, obrona częstochowy. Koniec pierwszej odsłony tego spotkania. Przeciwnik nas zaczął napierać w końcówce i to masakrycznie. Musimy się obudzić, tylko naprawdę nie podoba mi się fakt, iż Obama Janga dogania na przykład Filipe Luis albo Barcagli, który jest kompletnie bez zgrania. Wpuściłem Ronaldo i De Bruyne'a. No a ściągnąłem środek pola Hoffmana i Junozowicza, bo średnio się tam prezentowali. Miejmy nadzieję, że te zmiany przyniosą efekt. I teraz już przepiękna piłka do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo strzał! Ale nie ma bramki Pierre-Emeryko, Bama, jaki to jest Kevin De Bruyne w polu karnym? Co to był za strzał? Jakie dziwaczne są te strzały teraz? Strzeliłbyś to chłopie mocniej, byśmy już prowadzili jeden do zera. Ty podawałeś do Terstegena? O ciul tu chodzi. Nie ogarniam tych strzałów ani trochę. 80 minuta. Ja pierdzielę. Jeżeli ja znowu będę tak samo tracił jak w 90 minucie, jak w poprzednich Fifach W sumie w poprzedniej Fifie, bo to było tylko w, w 16 tak często To się załamie No teraz, Roben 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 Dośrodkujmy! Gra bez główno gównowarta i tyle w temacie Wspaniale Jest koniec. Boże, ostatnia akcja na strzeliśmy bramkę Wygrywamy, Żeby nie było, że jestem jakiś łotr i zbój, pokażę statystyki. W drugiej połowie się przebudziła nasza drużyna. Jak wcześniej oddaliśmy tylko dwa strzały, to teraz oddaliśmy tych strzałów siedem. Więc szczęścia sporo mieliśmy. Ja tutaj nie mogę nic innego powiedzieć. Czas grać drugi mecz. Moi drodzy, czas na przeciwnika numer dwa w dzisiejszym odcinku. Jest to bardzo fajnie. Prosto złożony skład, który ma 100% zgrania. Messi Sanchez na skrzydle, Diego koszta na ataku. No powiem wam szczerze, bardzo fajnie przemyślany skład. Jedyny zawodnikiem, który ma tutaj średnie zgranie, to jest chyba tylko Luke Show po lewej stronie. A tak, to skład jest jak najbardziej poprawnie i bardzo dobrze złożony. Roben na skrzydle, Roben dośrodkowanie po raz kolejny. Ależ interwencja bramkarza, moi drodzy, akcja identyczna jak w 90 minucie w poprzednim spotkaniu. Fantastyczne to było. Uj, to jest gol. To nie jest gol. To jest gol. Na dwa jaraty. Na dwa razy, ale JONEL Messi umieszcza piłkę w naszej siatce. Czy dziennik jest od nas lepszy? Teraz obamy Youngs za polakarnego poprzeczka. Boże, czy ty to widzisz? Boże, czy ty to widzisz? Moi drodzy, próbujemy. Ród WOLNY NUMER 1. Cristiano Ronaldo.

Renato Sanchez przepraszam Ale poklepaliśmy w tej połowie moi drodzy To było perfekcyjne tylko gdyby ten strzał Był mocniejszy To by Keylor na was nie zdążył się do tego rzucić Dlaczego to tak wygląda a nie inaczej Nie mam pojęcia spróbujemy sobie dośrodkować to jeszcze raz płasko Co tu się stało czemu mi cała obrona poleciała Do przodu O co O co tu chodziło tak, jest, jeszcze karny i będzie czerwona kartka, to już w ogóle. Końcówka strasznie nerwowa od naszej stronie, ale się już rozkoja po naszej stronie się już rozkojarzyłem, tym, bo... Nie mam pojęcia dlaczego obrońcy wybiegli na tyle przodu. Oj, drodzy, czy będzie drugi karny obroniony! Oj, drodzy, ci będzie drugi karny obroniony. To jest teraz to pytanie Messi! Koniec, moi drodzy, tego spotkania. Jeszcze się muszę zdecydowanie nauczyć gry na tym padzie. Kompletnie nie umiem obsługiwać prawej gałki. Ani w drodze do chwały, ani tutaj mi nie wchodziły kompletnie z wody, które chciałem zrobić. Które normalnie na padzie od PlayStation, no, wchodziły mi idealnie. Zresztą, Mój Jezu, jak się ciebie fajnie trzyma. W każdym razie, moi drodzy, w tym prawdzie niestety odpadamy w drugiej rundzie. Pierwszy mecz wygraliśmy. W drugim meczu brakło nam szczęścia. W drugim meczu mieliśmy go za to sporo. No i przeciwnik był lepszy, nie oszukujmy się. Tu mnie to zastanawia, moi drodzy. Ja nie żebym płakał. Ale o co chodzi, że nagle wszyscy obrońcy się przesunęli tutaj. I oni ruszyli mi na kontrę z dziesięcioma zawodnikami, a ja byłem sam jeden jedyny i nie mogłem już nic zrobić. Nie mam pojęcia. W każdym razie, moi drodzy, kończymy tą przygodę z tym draftem. Zerknijmy, jakie nagrody dostaniemy za ten jeden wygrany mecz. Czy to się nam zwróci? Zobaczymy. Duża złota paczka, złota paczka i złota paczka. Zobaczmy, co mamy w tych paczuszkach. Także, oczywiście, moi drodzy, otwieramy sobie najpierw złotą paczuchę. Zerknijmy do środka. Jest błyszczący. Środkowy obrońca, a Dedic Bilbao to jest. Elustondo. No, okej, okay. nie jest to najgorzej. Jak na paczki z draftu, wydaje mi się, iż nie jest to zdecydowanie źle. Tym bardziej na początek kify. Dara, wszystko sobie leci oczywiście do klubu. Lecimy sobie, moi drodzy, z drugą paczką. Tym razem Marco Royce na okładce. I w środku co? O, teraz niebieszcząca, to pomijamy od razu, bo tutaj pewnie nic nie było ciekawego. I tak jest, nie pomyliłem się. Też wszystko leci do klubu i moi drodzy, na sam koniec zostawiam sobie tą ostatnią paczuszkę. Duża złota paczka. Zobaczmy co w niej będzie. Co mamy w środku. Oho! To jest Samsung! No dobra. Nie jest to najlepsza paczka, nie będę ukrywał. Najgorsza też nie, tym bardziej na początek tej ekipy, tak jak to powiedziałem wcześniej. No ale liczyłem tutaj na coś innego. Nie będę ukrywał, że liczyłem na coś innego. Moi drodzy, zasadniczo, jeżeli chodzi o tego drafta, to by było na tyle... O, stop, jeszcze mam 1000 monet. Fantastycznie, dobra, to ta paczka jest akurat okej, okay, jak najbardziej. Strój PS, że możemy sobie wystawić na, na licytację. No i okej, okay, moi drodzy, póki co to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego drafta. Ja mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej materiałów z FIFA 17 zobaczyć na moim kanale, z Ultimata, z innych ten. Pamiętajcie, że codziennie o 16 na moim kanale pojawia się odcinek z drogi do sławy Alexa Huntera, oczywiście. I zastanawiam się, moi drodzy, czy nie ruszyć trybu kariery, bo dużo osób o tym pisze, a nikt jeszcze tego nie nagrywa na YouTubach, także dajcie mi znać koniecznie w komentarzach. Na razie i pa pa!